Dzień dobry, witajcie. Czekajcie, może podniosę tą roletę. O, lepsze światło będziemy mieć. Trochę będzie mnie raziło, ale korzystniej będzie to wyglądać. Yy, wczoraj się, słuchajcie, nie odzywałam, ale już by skończyć, skończyć paznokcie. Chyba obiecywałam wam, że zrobimy wspólnie pizzę, po czym zrobiłam ją i nie nagrywałam. Nie wiem, jakoś nie czułam wczorajszego już popołudnia. Ale skończyłam paznokcie. Mają się one tak, to są właśnie te kwiatki tutaj, co wam je pokazywałam, tylko o, położyłam je na tym, na trzech. Tutaj jest, nie wiem, czy w drugą stronę nie będzie lepiej. Widzicie, to jest taki tutaj brokat, który się mieni. Pięknie to wygląda. I tutaj właśnie cekiny przykleiłam, tak żeby było różnej wielkości. I na tych trzech, co jest e, też ten efekt tego kwiatka, to ten pyłek też wtarłam, dlatego one delikatnie są innego koloru. A mnie tu świeci. No i efekt końcowy wyszedł taki. Przepiękne są. Powiem wam, że długość w ogóle mi nie przeszkadza. E, to jest tak właśnie, mówi się, że migdał jest w ogóle mega wygodnym kształtem. Dlatego a po, zakochałam się, bo już wam mówiłam na poprzednim vlogu, dlaczego ten kształt po prostu jest genialny. Mniejsza z tym, że robiłam prawie dwa dni. Co prawda nie siedziałam od rana do wieczora, no bo są też inne obowiązki. Kurde, jeszcze nie wytieram tych okularów i ja pikole. Eee, na sobie mam, słuchajcie, sukienkę. Może odejdę. Którą ją wam pokazywałam, gdzie mam beżową i szarą, a ta jest właśnie taka w paseczki. Na stópkach mam buty Lee Cooper. Lee Cooper? Lee Cooper. Zeszyta mnie niesamowicie wkurza, ale będzie mi wygodne, bo jadę z Czesiem, a nie z torebką chodzić. Jadę z Czesiem do weterynarza. Muszę go zaszczepić. Zaszczepić. W sumie nie wiem, na odrobaczenie szczepionki, to nie mam pojęcia. I, i co? I coś na kleszcze. Chyba nic więcej takich kontrolnych rzeczy, jak co roku praktycznie nie trzeba będzie zrobić. No także muszę paczkę jechać odebrać, ale to jest taka paczka mojej mamy. Potrzebują tutaj taką, no takie rzeczy tam do ogrodu. Także jestem w ogóle dzisiaj, słuchajcie, niewyspana. Aż patrzę, czy się nagrywacie, nagrywacie. Bo y, poszłam, słuchajcie, spać koło drugiej znowu. Nie wiem, po prostu skończyłam te paznokcie yy, i siedziałam bez sensu, nie chciałam się posprzątać tego całego Majdanu. Brak słów.
Także, także no. Uciekam. Myślę, że wezmę Was ze sobą. Piękna pogoda jest. Aczkolwiek jakieś minimalne, bo podobno zapowiadają deszcze. Jadę też, jest godzina pół do pierwszej, to też wiecie, nie będzie tak ludzi, nie? Tak myślę, że to pójdzie gładko. Czesiu chyba jeszcze nie wie, co go czeka. Muszę założyć mu... Nie wiem, jak to się nazywa, buszorek? Zwał jak zwał. Chodź. No, chodź, idziemy na spacerek. Chodź. Chodź, maluchu. Chodź. A może bliżej, wygodniej by było. O, thank you. Bardzo, przyjacielu. Powiem wam, że zdecydowanie wolę mieć to dla niego niż obruszkę. Też zwał jak zwał. Czesiu, dzisiaj mi trzeba dużo rzeczy wybaczyć, bo znowu mało snu. Czekaj, bo źle wzięłam. Tak. O. Teraz będzie mało niestety przyjemna rzecz. Ale tak trzeba czasami. Pakujemy. Jeszcze toaleta zaliczona przed weterynarzem. Już zadowolony? No to idziemy. Dzień dobry. Stresujesz się. Stresujesz się. Już jesteśmy, słuchajcie, z powrotem. Dostałam tabletkę na odrobaczenie i na kleszcze, ale to mogę po dwóch dniach. Teraz damy mu na odrobaczenie. I mama mówiła, że tak w ogóle bym ręce myła, nie? Wypadało. Stresował się biedny, on nie lubi, ale zresztą ja nie wiem, czy któryś pies lubi chodzić do weterynarza. Chyba, że już jest przyzwyczajony, bo nie wiem, chorobicek i wie, zna miejsce. Dobra. Tak malutki będzie jedzonko. Damy mu, słuchajcie, mama mówiła, że tu są jakieś małe paróweczki. Dobra, mam. Tych paróweczki, bo widziałam, że właśnie ta tabletka jest chyba duża. Wiem, że tu tak słabo widzicie, ale nie mam statywu. A chciałabym, to wiecie, mu zrobić. Może tu będzie stać.
Zaraz zobaczymy. No na dwa. Taka tabletka, słuchajcie, ja pierdzielę. Przykroimy ją. Czesiu generalnie jest taki, że on połyka w całości wszystko, więc myślę, że to powinno się udać. W kabanosika mu trochę nie wierzę, żeby to udało się, bo kabanosiki są, wiecie jakie. A paróweczka taka to powinna jakoś w miarę pójść. I w ogóle wagę ma, słuchajcie, ok. pięć sześćset waży. Może tak. Włożymy środek. I zobaczymy, jak nam to pójdzie. Chodź. Poszło. No to robimy kolejną. Zajebiście, jesteś kochany. Właśnie Czesiu jest, dlatego mu kabanosy zawsze jak mu daję, to mu, słuchajcie, dzielę, bo on zjada naraz. Po prostu kiełbasę to mówię, on chyba kiełbasy by pogryzł. No chodź. Nie ma. Dobra, to już dokończymy ci tą kiełbaskę. Zaraz damy ci chrupeczki, wiesz? Musisz zjeść, bo ty dzisiaj śniadanka nie jadłeś. Za tydzień też jesteśmy umówieni. Idziemy do weterynarza. Będziemy robić na... Na co ty tam masz? Się nie znam, słuchajcie, na tych chorobach. I już. Taka paróweczka poszła migiem. Więcej nie dostaniesz. Zaraz dostaniesz chrupeczki. O, i tu jeszcze jedna została. O Boże, na wściekliznę. Za tydzień idziemy. I jeszcze musimy zrobić choroby zakaźne. Ale wszystkiego na jednej wizycie nie opęka się. Zrobiło się duszno, słuchajcie. No już, zaraz ci dam. Pięknie zjadłeś. Potem damy na kleszcze za dwa dni tak samo. Tak. Żeby takie paróweczki były. Już się super spełnię. Okej. Okay. Yy, idziemy dać Czesiowi jedzonko. Także fajnie. Mam w planach, słuchajcie, umyć samochód, bo jest ładna pogoda. A cały czas pyli. No i w ogóle, kiedy ja mam? Tydzień temu chyba. Więc można byłoby przemyć. No już. Kręcamy. Postawię was, bo ciężko. O. Sorry za hałas. A Czesiu, zjedz sobie chrupeczek. O, widzicie? I tak właśnie Czesia interesują chrupki. To jest właśnie tak.
Jeszcze co Wam chcę powiedzieć? Ty na mnie się nie patrz. Eee, fajny... Się nie nauczę tym joystickiem robić. Fajny, słuchajcie, program mają. Nie no. Może tu. Fajny, słuchajcie, program mają. Eee, sprawdźcie, czy w waszej przychodni też jest coś takiego. Jeśli macie pupila, kotka, pieska, chomika, nie wiem. Też muszę zjeść śniadanie, bo nie jadłam. Jest... W... Czekajcie, wpiszę to. Jest taka fajna aplikacja, przepraszam, aplikacja. Właśnie mi powiedzieli w przychodni, w sumie to jest szpital tutaj koło mnie dla zwierzątek. E, zobaczyliście? Pisaliście? I jeśli chyba tak mi się wydaje, że to trzeba tak, bo to trzeba zeskanować. Instalujcie tą aplikację. E, jeśli wasza przychodnia ma tam, wiecie, nie wiem, kontrakt, coś tam podpisane z nimi, to to jest super aplikacja, gdzie jeśli jest właśnie podpisana z nimi tam, wiecie, o, nie wiem, umowa, kontrakt, cokolwiek i w sensie, że ta przychodnia, ja wiem, tłumaczę, jestem beznadziejna, że ta przychodnia współpracuje właśnie z tą, nie wiem, aplikacją, tą firmą. To jest wszystko za darmo. To jest coś takiego, że wtedy w swojej tam przychodni, yy, lecznicy, nie wiem, gdziekolwiek, skanujecie ten kod i ta aplikacja jest taka, że tam jest wszystko wtedy o waszym zwierzaku, w sensie musicie to tam na początku zarejestrować, ja to zrobiłam od razu na miejscu i macie tam wszystko o swoim pupilu, wszystko co miał robione, możecie w ogóle, co jest dla mnie a, zarąbiste, ja właśnie Buxi za to uwielbiam. W tej aplikacji właśnie, co wam pokazałam, Vetino, muszę się nauczyć. Vetineo, nie wiem, czy to się tak wymawia. To jest coś takiego, że właśnie możecie umawiać się na wizyty. To jest zajebiste. Macie właśnie tam, na przykład jak ja byłam, tu jest dużo lekarzy, weterynarzy, więc po prostu wybieramy sobie, do którego chcemy się umawić, umówić, co chcemy zrobić. To jest zajebiste, bo na przykład tutaj ja się nie dostanę do tego szpitala tak o, z wejścia, nie ma takiej opcji, tutaj wszystko jest, um, umawiają się, no bo wiecie, to jest szpital, tutaj różne, różne rzeczy takie bardziej mają, e, wiecie, wykonują, dlatego po prostu nie ma możliwości tak się dostać, o, z buta. Także no to jest super, po prostu nam przypomina o wizycie, możemy się zapisać, wszystko jest właśnie o zwierzątku, że nie trzeba tak pilnować, no bo na przykład u nas to jest tyle kłopotliwe, że ja nie jestem właścicielem Czesia, więc yy, ja po prostu nie wiem, co Czesiu miał robione w tamtym roku, od razu jak te przejdzie, co miał robione w tamtym roku, czy dwa lata temu, a w tej aplikacji jest wszystko, tylko po prostu wystarczy, wiecie, oczywiście jeśli chodzi do tej samej przychodni, nie? Albo jak jesteście w innej, to w sumie można wtedy sprawdzić. Tam jest w zależności, czy ktoś zmienia, czy nie. No bo to kiedyś to były te książeczki, nie? Ale oni widzę w ogóle, nie wiem, czy są niewypisywane, było pewnie wszystko teraz w systemach.
No. Także ja robię sobie śniadanko. Jak nie lunie, to mam zamiar umyć samochodzik. Muszę przy laptopie usiąść, przecież vloga muszę zmontować. Boże, zapomniałam o tym, a ja już tutaj, wiecie, myślę o atrakcjach innych. Także wszystko nam pięknie pykło. Zobaczymy, po prostu jak będzie, bo nawet burzę mi pokazuje. No, także. Czesiu, zadowolony jesteś? Bardzo, nie? Że jesteś w domu. W sobotę ja od, nie wiem, dwóch godzin jakoś sprzątałam łazienkę. Ja chcę w dom, ja chcę w dom. Bo powiem Wam, że przez to, jak teraz człowiek e, jest w stanie, jakim jest, to ja nie mam tyle już energii, siły, co kiedyś. Wiem, że dziwnie to zabrzmi, będąc młodą kobietą. Ale no niestety deprecha ma swoje minusy. I prawda jest taka, że pewne czynności po prostu mnie tak męczą, że na resztę dnia ledwo mam siłę. I ten prysznic, to powiem Wam, że ja odkładałam chyba z miesiąc czasu, tak przyznaję się, miesiąc czasu nie myłam tej kabiny prysznicowej. Bałam się, słuchajcie, aż ona tutaj mi na, zwłaszcza na dole zajdzie kamieniem, ale na szczęście nic się nie stało, wszystko ładnie puściło, yy, bez jakichś tam większych problemów. Co chciałam powiedzieć, bo my na co dzień ściągamy taką zbieraczką, jeszcze tu ściereczka właśnie muszę nastawić, wisi, żeby potem jeszcze przetrzeć szybę. No i dla chcącego nic trudnego, jesteśmy w stanie to zrobić. Yy, jak będziemy dbać, tak mamy. U mnie woda jest strasznie twarda w domu, dlatego jakbym o to nie dbała, to bym miała czystą masakrę. Ale no to też się przez to odkłada na to, że jak na przykład nie sprzątamy systematycznie co tydzień, pamiętam jak wcześniej to robiłam, gdy szorowałam kabinę i co tydzień ją spsikiwałam, to jest po prostu chwila, moment, bez jakiegoś szorowania, tylko gąbką się tak przelatuje, a tak kosztowało mnie pracy trzy cztery razy więcej i dłużej, no bo jednak coś za coś. Umywaleczka, kibelek, o, deska popsuta przez mojego brata, wszystko ładnie, jeszcze tylko muszę w pralce nastawić te ściereczki, którymi super właśnie yy, się mi sprząta jakieś na przykład szyby czy kabinę prysznicową na czysto. O, to jest Vileda. W Rossmannie dostaniecie. Naprawdę bardzo fajne, bez żadnego płynu, bez niczego, sama woda pięknie myje. Tutaj mi się powinien roztopić wosk, tak? Bo chcę sobie, słuchajcie, zrobić brewki. E, moje teraz włosy mogą być w fatalnym stanie, ale najpierw brwi, a potem umyję włosy, także posprzątana łazienka. Mamy, słuchajcie, godzinę piętnasta trzydzieści, zgłodniałam. Wczoraj mieliśmy dobry obiad. Wczoraj chyba nie nagrywałam, nie? O, yy, żołądeczki drobno pokrojone z kurczaczka, do tego kluski i buraczki. Troszkę za dużo wody jak podgrzewałam dzisiaj, to dodałam chyba do sosiku, ale nie szkodzi. W ogóle pieczarkowe zrobiłam przepyszne. Wcześniej wygotowałam yy, te żołądki, yy, a później wrzuciłam je do sosiku. No po prostu przepyszne z kluskami śląskimi. Muszę zjeść, coś sobie włączę, żeby pooglądać. A potem się biorę za e, brwi. Muszę chętnie zrobić regulację i umyć właśnie włosy. Generalnie to już jestem już zmęczona, nie mam ochoty robić tych brwi, ale wiecie, zjem, chwilę odpocznę i nabiorę siły, chociaż troszeczkę. Ale naprawdę to jest takie dziwne, takie inne wszystko. Mm, twarz mi szczypie. Szczypie swędzi. No. Także a od rana, słuchajcie, godzina dziewiąta, dziesiąta, bo tam chłopaki robią na dworze coś. Nie szło wyrobić na słońcu, teraz trochę lepiej, ale no to przed burzą, bo dzisiaj podobno ma być jeszcze gorzej niż wczoraj. Nie, nie mam pojęcia, z ciekawości zobaczę, ile w tym prawdy. Wejdziemy na pogodę i też człowiek może przez to, bo czuję się też dzisiaj fatalnie. Cieszę się, że chociaż tą kabinę koło szesnastej sześćdziesiąt procent. pięćdziesiąt, no ale to taki deszcz bez przesady, że więcej, wiecie, oni więcej straszą. Jutro burze mają być dwadzieścia siedem stopni i osiemdziesiąt osiem procent opadów. Fajny dzień się szykuje jutro. Ja. Dzień dobry, witajcie w niedzielę. Wszystkim mamom, które są mamami, wszystkiego najlepszego. Lampka mi nie działa, muszę iść włączyć prąd, poczekajcie. Okej. Dlaczego musiałam włączyć prąd? Bo u nas jest tak, że strzelają korki, jak się za dużo sprzętu włączy. Dzisiaj za ma słaba. Nie no, zobaczcie. Mamy tu siwego, białego włosa. Tu. Tu. Na razie to patrzyłam się, a nie, to jest obok następny. Boże, ich się coraz więcej robi. Dobra, w dupie mam to. Zaczesuję to. I jak się włączy u nas za dużo urządzeń, to strzelają korki. I oczywiście, że włączyli od razu na dole, ale jeszcze wywala tu na górze i zazwyczaj zapominają włączyć jeszcze tutaj mi na górze. Dobra, lampka. O, Muszę sobie tak. No, więc kontynuując. Nie no, widać tego włosa. Wszystkim mamom życzę najcudowniejszych, najpiękniejszych dni. Wiem, że to idzie z opóźnieniem, ale ja nagrywam w czasie rzeczywistym. Wy to zobaczycie z tego, co kojarzę, w poniedziałek. I ja się, słuchajcie, zbieram, ogarniam się, wzięłam prysznic. Kamilo teraz się ogarnia. Rozkojarzona jestem. I jadę kupić mamie moje jakieś kwiatki. Przecież my kobiety kochamy kwiaty. Bynajmniej ja bardzo i moja mama też. Patrzcie, resztki kosas biorę tak wydobywam. Jest tak genialny. Muszę sobie go kupić. Ja go najbardziej lubię pod oczy, bo on ma filtr czterdzieści. A ja nie lubię kłaść, tak jak wam mówiłam, żadnych korektorów, takich rzeczy. Nie pamiętam właśnie jak ten z Lancome korektor. Nie, to był z Diora. Cały czas trzymam to opakowanie, żeby pamiętać, co mam kupić. Czy on mi wchodził, ale ja kojarzę, że ten właśnie z Diora fajny był. Bo kupiłam wtedy ten, wam pokazywałam, ale ten jest bardziej do takiego tutaj konturowania. No, kupię kwiatki, coś słodkiego. Zaraz kichnę. I w dniu mamy imieniny mam też ja. Kiedyś wam mówiłam, że moje imieniny Eweliny wychodzą w dzień mamy bądź Wigilię. Zajebiście, co? I w związku z tym stwierdziłam, że póki faza mnie trzyma, że nie pajam miłością, żeby mieć dzieci. Taka jestem. Może się to kiedyś zmieni, zobaczymy. To stwierdziłam, że dzień mamy będę obchodzić... Dzień mamy, na pewno. Swoje imieniny będę obchodzić w dzień mamy. Bo Wigilię to tak sami stwierdzi, że to jest bez sensu mieć imieniny. Przynajmniej mi się tak wydaje. I dlatego obchodzę je dzisiaj. Więc tak myślę, że potem sobie skoczymy na jakiś obiedzik. Może ramen. Tylko dzisiaj jest gorąco, słuchajcie, dzisiaj mam dwadzieścia siedem stopni, a ramen to wiecie, jest zupką, nie wiem, czy mam ochotę do końca na ramen w taką pogodę. Wczoraj zrobiłam w ogóle brwi i trochę za długo przytrzymałam hennę, ale to się wypłucze ze skóry, więc spoko. Więc tak, słuchajcie, szybko się ogarniam i spadamy. Dzisiaj nic raczej takiego kreatywnego nie będziemy robić, bo Kamilo miał ten cały tydzień, słuchajcie, tak ambitny. Razem z wczorajszym dniem, sobotą, że nie będę chłopaka męczyła jakimiś rowerami czy czymś w tym stylu. Tylko po prostu Dziś tak na luzie. Nie mamy żadnych planów. Oprócz właśnie gdzieś sobie może wieczorem wyjść na obiadek. Także ja się, słuchajcie, szybko ogarniam i lecimy. Słuchajcie, na wycieczkę rowerową. Z przodu, o, pokażę wam. Jedzie mama, Aldonka. Z tyłu jest Kamil. I jeszcze dalej Krzyś. I jedziemy, słuchajcie, na wycieczkę. Chcę pokazać mamie tą Michasiówkę, co ostatnio byliśmy rowerami, wam o niej mówiłam. E, trochę padało, a teraz tak się fajnie zrobiło, bo od rana było tak duszno, gorąco. Zjedliśmy obiadek, mama przyrządziła i stwierdziliśmy, że jedziemy troszkę się przejechać. Długa wycieczka to nie będzie, bo mama nie jest tak wprawiona, żeby ją tak męczyć. Mamy jedenaście kilometrów, więc tyle powinna dać radę w jedną stronę, potem odsapniemy. O, ptaszek się odzywa. I wrócimy sobie. Także, ale jest naprawdę bardzo, słuchajcie, przyjemnie. Fajnie. Kurwa, jak ostro.
To nie Chico.
Mama, słuchajcie, wzięła sobie pstrąga owinięty w boczku. No to super.
Ty pamiętasz wtedy, co byli w Szczawnicy, czy tam na, na Słowację, bo to na Słowacji byli. To my też tam pojechali z piętnaście kilometrów.
No.
Ale cały czas asfaltem, nie?
Tak, tak.
To, to było wygodniej mamie. Kiciunie, gościa mamy. Fryty przyszły.
Tego, tego.
Mm.
Sola mamy, mamy.
Mamy.
Dziękuję.